W sobotę osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w zabytkowym zespole pałacowo-folwarcznym w Siemczynie odbyły się pierwsze w tym roku i jednocześnie już sześćdziesiąte siódme Henrykowskie Spotkania Kulturalne. Wydarzenie organizowane przez Henrykowskie Stowarzyszenie w Siemczynie przy współpracy z Pałacem Siemczyno zgromadziło liczne grono pasjonatów historii, sztuki i kultury, a także znamienitych gości, w tym Katarzynę Szlońską-Getkę, burmistrzynię Czaplinka, Jacka Kozłowskiego, starostę drawskiego oraz Damiana Gresia, dyrektora Wydziału Współpracy Terytorialnej i Turystyki Województwa Zachodniopomorskiego. Uroczystą inaugurację poprowadzili Zdzisław i Bogdan Andziakowie, inicjatorzy cyklu spotkań. W trakcie oficjalnego otwarcia głos zabrali również przedstawiciele lokalnych i regionalnych instytucji. Szczególnym momentem było wręczenie okolicznościowych upominków dla Zdzisława i Bogdana Andziaków przez Bernarda Bubacza, prezesa Stowarzyszenia Przyjaciół Czaplinka oraz Adama Kośmidra, ostatniego redaktora naczelnego Kuriera Czaplineckiego. Ten wyjątkowy gest związany był z publikacją ostatniego wydania Kuriera Czaplineckiego, który był wydawany przez osiemnaście lat. Po tym wydarzeniu Bogdan Andziak przedstawił przegląd wydarzeń Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie od czternastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a mianowicie siedemnastego września. Ukazała się kronika filmowa z sześćdziesiątych czwartych Henrykowskich Spotkań Kulturalnych na kanale YouTube pana Tadeusza Brożka. Zachęcamy do oglądania i subskrybowania kanału naszego regionalnego dokumentalisty. Wszystkie relacje dostępne również na naszej stronie internetowej h s s siemczyno kropka p l. siedemnastego września prezes Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie pan Zdzisław Andziak wziął udział w spotkaniu autorskim z podróżnikiem Arkadym Fiedlerem. Spotkanie dotyczyło wydania przez podróżnika jego najnowszej książki pod tytułem Tam, gdzie rzeki przychodzą na świat. Autor w fascynujący sposób opowiadał o swojej najnowszej książce, będącej owocem dwóch lat podróży do źródeł trzynastu polskich rzek, w tym rzeki Wogry. dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w malowniczym parku zamkowym w Stargardzie mieliśmy przyjemność promować atrakcje zespołu pałacowo-folwarcznego w Siemczynie, w tym szczególnie nasze Muzeum Ziemi Pomorskiej w trakcie pikniku naukowego Stargardzkiego Centrum Nauki Filary. Na stoisku uczestnicy mieli okazję przebrać się w stroje z epoki, co cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. Chętnie słuchali również opowieści o historii Siemczyna i regionu Pojezierza Drawskiego, odkrywając jego bogate dziedzictwo. W dniach dwudziestego dziewiątego września pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w zespole pałacowo-folwarcznym w Siemczynie odbyło się seminarium połączone z wizytą studyjną pod tytułem Partnerstwo w zintegrowanych inwestycjach terytorialnych – praktyka i rekomendacje na kolejny okres programowania. Wydarzenie zostało zorganizowane we współpracy z Ogólnopolską Federacją Organizacji Pozarządowych oraz Starostwem Powiatowym w Drawsku Pomorskim.
W dniach osiemnastego do dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Pałac Siemczyno gościł Ogólnopolski Sejmik Przewodników Turystycznych P T T K z całej Polski. Program obejmował inspirujące prelekcje o trendach w przewodnictwie, warsztaty i premierę wystawy Wędrowny Uniwersytet Etnograficzny poświęconej działalności małych muzeów, w tym Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie. Uczestnicy wymieniali doświadczenia i omawiali innowacyjne techniki angażowania zwiedzających. W drugim dniu odbył się objazd studyjny po atrakcjach ziemi czaplineckiej. dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w zabytkowym zespole pałacowo-folwarcznym w Siemczynie odbyły się sześćdziesiąte piąte Henrykowskie Spotkania Kulturalne, zorganizowane w ramach Zachodniopomorskich Dni Dziedzictwa. Wydarzenie koordynowane przez Biuro Dokumentacji Zabytków w Szczecinie zgromadziło licznych miłośników historii i sztuki. Program rozpoczął się o godzinie szesnastej spektaklem satyryczno-kabaretowym pod tytułem Mądrej głowie dość dwie słowie. Następnie o godzinie siedemnastej trzydzieści zaprezentowano film dokumentalny z seminarium Muzea Społeczne a rozwój regionów, a wieczór zakończył się wernisażem wystawy posterowej Małe Muzea Federacja, podkreślającej znaczenie małych muzeów w zachowaniu dziedzictwa. Wysoka frekwencja, która przekroczyła oczekiwania, świadczy o dużym zainteresowaniu lokalnej społeczności tematyką dziedzictwa Pomorza Zachodniego. dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieliśmy przyjemność gościć panią minister Bożenę Żelazowską, sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, głównego konserwatora zabytków. Pani minister przy asyście pana Tomasza Wolendera, zachodniopomorskiego wojewódzkiego konserwatora zabytków i pana Waldemara Witka, kierownika oddziału terenowego Narodowego Instytutu Dziedzictwa w Szczecinie oraz posła na Sejm R P pana Jarosława Rzepy wraz z lokalnymi władzami samorządowymi miała okazję zapoznać się z zespołem pałacowo-folwarcznym w Siemczynie oraz stałymi ekspozycjami naszego muzeum, jak i powstającą wystawą zabytkowych maszyn rolniczych. Jako gospodarze tego miejsca mieliśmy przyjemność oprowadzić panią minister i zaprezentować działania, które prowadzi nasze stowarzyszenie, aby chronić i zabezpieczać zabytki. czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z radością informujemy, że Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie dołączyło do społeczności TikToka. Nowy profil został stworzony, aby dotrzeć do młodszych pokoleń i zainteresować je historią naszego regionu. Rozpoczęliśmy od serii krótkich i dynamicznych filmików prezentujących historię Siemczyna, ukazując piękno naszego dziedzictwa w formie atrakcyjnej dla współczesnych odbiorców. Profil wolontaryjnie prowadzi Dominik Leszczyński, radny Młodzieżowej Rady Powiatu Drawskiego. dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieliśmy zaszczyt uczestniczyć w konferencji pod tytułem Turystyka wiejska i muzea. Zobaczyć wieś w muzeum, którą organizował Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi w Warszawie. Wydarzenie zgromadziło ekspertów z całego kraju, a Bogdan Andziak wziął udział jako prelegent w panelu dyskusyjnym pod tytułem Dziedzictwo w muzeach. Poruszano tematy o czym i jak można opowiadać w oparciu o wiejskie dziedzictwo. Ponadto mocno akcentowano brak uregulowań prawnych stwarzających możliwość finansowania działalności muzeów pozainstytucjonalnych, czyli muzeów prowadzonych przez organizacje pozarządowe.
piątego grudnia dwudziestego czwartego roku w sali kamiennej Zespołu Pałacowo-Folwarcznego w Siemczynie odbyła się Gminna Gala Wolontariatu dwa tysiące dwudziestego czwartego organizowana przez panią burmistrz Czaplinka, podczas której uhonorowano dwudziestu ośmiu wolontariuszy z naszego regionu za ich bezinteresowną pomoc w rozwiązywaniu społecznych problemów naszej gminy. Wolontariat to serce każdej społeczności, to bezinteresowna pomoc, która buduje więź i daje nadzieję i realnie zmienia życie innych. To nie tylko działania, ale i misja, która uczy empatii, odpowiedzialności i pokazuje, jak wiele możemy osiągnąć razem. Wolontariusze są inspiracją i dowodem na to, że dobro wraca. Z tego miejsca gratulujemy wszystkim wyróżnionym. Miło nam zakomunikować, że jednym z wyróżnionych jest pan Wiesław Krzywicki, pasjonat historii, regionalista, honorowy członek H S S, zastępca redaktora zeszytów siemczyńsko-henrykowskich. Jednocześnie informujemy, że w tym samym dniu na wojewódzkiej gali wolontariatu organizowanej przez marszałka województwa zachodniopomorskiego wyróżnienie otrzymała pani Czesława Hamerska, honorowy członek naszego stowarzyszenia i twórczyni stałej wystawy porcelany stołowej w naszym muzeum. trzynastego grudnia dwudziestego czwartego roku w Galerii Sztuki Zamek w Szczecinku odbył się wernisaż poplenerowej wystawy siódmego Międzynarodowego Pleneru Artystycznego Stacja Kultura dwadzieścia cztery. Wydarzenie zgromadziło licznych gości, w tym przedstawicieli lokalnych władz i instytucji, a także artystów i mieszkańców regionu. Wernisaż był zwieńczeniem kolejnego pleneru, który odbył się w Pałacu Siemczyno, gdzie artyści z Polski i zagranicy tworzyli w malarstwie, rzeźbie, ceramice, tkaninie i fotografii swoje dzieła. szesnastego grudnia dwudziestego czwartego roku zakończyliśmy realizację projektu publikacji osiemnastego tomu zeszytów siemczyńsko-henrykowskich. Publikacja powstała dzięki wsparciu finansowemu programu Społecznik oraz ze środków budżetu gminy Czaplinek i Starostwa Drawskiego. Współwydawcą zeszytów jest Biuro Dokumentacji Zabytków w Szczecinie. Elektroniczna wersja publikacji jest dostępna na stronie h s s siemczyno kropka p l. Zachęcamy do lektury tej publikacji. dwudziestego grudnia dwudziestego czwartego roku zakończyliśmy projekt Odtworzenie dwudziestu czterech okien w skrzydle północnym barokowego pałacu w Siemczynie, który został zrealizowany przy wsparciu z budżetu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego. Dofinansowanie w wysokości stu czterdziestu dziewięciu tysięcy złotych stanowiło osiemdziesiąt pięć procent wartości projektu. Dzięki temu wsparciu po wcześniejszym remoncie dachu wykonaliśmy kolejny etap zabezpieczenia zabytkowej substancji północnej części pałacu. To niezwykle ważny krok w realizacji projektu rewitalizacji całego zabytku. dwudziestego czwartego grudnia dwudziestego czwartego roku ukazały się kroniki filmowe z sześćdziesiątych piątych oraz sześćdziesiątych szóstych Henrykowskich Spotkań Kulturalnych na kanale YouTube pana Tadeusza Brożka. Zachęcamy do oglądania i subskrybowania kanału naszego regionalnego dokumentalisty. Wszystkie relacje dostępne są również na naszej stronie internetowej h s s siemczyno kropka p l. dziewiątego stycznia dwudziestego piątego roku w Galerii Sztuki Zamek w Szczecinku odbyła się wystawa Giny Malinowskiej pod tytułem Ewokacje, w których udział wziął prezes Zdzisław Andziak. Artystka prezentuje dwa cykle Nasza klasa i Podróż w głąb natury. Nasza klasa to poliptyk pełen malarskich portretów, które uruchamiają wspomnienia i emocje. Każdy obraz to opowieść o przemijaniu pamięci i refleksji nad współczesnym światem. Z kolei Podróż w głąb natury to fascynująca seria kwiatowych obrazów, które zachwycają ferią kolorów i tajemniczymi kształtami, odkrywając przed nami osobiste spojrzenie artystki na piękno natury. Wystawę można oglądać do dwudziestego piątego stycznia. czternastego stycznia dwudziestego piątego roku prezes Zdzisław Andziak uczestniczył w spotkaniu noworocznym organizowanym przez starostę drawskiego Jacka Kozłowskiego. Za zaproszenie na to wydarzenie serdecznie dziękujemy. Serdecznie dziękujemy za przekazane dary na rzecz Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie, Radzie i wójtowi gminy Siemyśl za podarowany ponad stuletni konny karawan pogrzebowy, właścicielom konsorcjum Andziak spółka jawna za podarowany przemysłowy agregat chłodniczy z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, jeden z pierwszych wyprodukowanych w powojennej Polsce. Panu Bolesławowi Danilewiczowi za podarowany kierat konny do napędu stacjonarnych maszyn rolniczych, pani Czesławie Hamerskiej za podarowanie kolejnej partii wyrobów wzbogacających wystawę naszego muzeum w postaci wyrobów z porcelany stołowej osiemdziesiąt pięć sztuk, wyrobów ze szkła barwionego dziewiętnaście sztuk, wyrobów ze szkła kryształowego dziesięć sztuk, wyrobów ze szkła uranowego dwanaście sztuk. Szanowni Państwo, gorąco zachęcamy do przekazywania półtora procent podatku na rzecz celów statutowych Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie. Nasz K R S to zero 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 dwa cztery siedem jeden zero trzy. Każda Państwa złotówka to bezcenna inwestycja w zachowanie naszych lokalnych zabytków i twórczych inicjatyw kulturalnych. Zachęcamy do skorzystania z linku ułatwiającego rozliczenie roczne podatku umieszczonego na stronie h s s siemczyno kropka p l. Następną część spotkań wypełniła prelekcja pod tytułem Pomniki historii, idea i ludzie, przygotowana i zaprezentowana przez Marię Witek, dyrektor Biura Dokumentacji Zabytków w Szczecinie, oraz Waldemara Witka, kierownika oddziału terenowego Narodowego Instytutu Dziedzictwa w Szczecinie. Wykład spotkał się z ogromnym zainteresowaniem przybyłych gości, którzy mieli okazję pogłębić swoją wiedzę na temat ochrony i dokumentowania cennych zabytków. Kolejnym punktem programu był koncert noworoczny karnawałowy Romans, w którym publiczność przeniosła się w klimaty opery, operetki, pieśni neapolitańskiej i piosenek z dwudziestolecia międzywojennego. Na scenie wystąpili Joanna Słowińska, mezzosopran, oraz Jakub Gawrysiak, pianista, kompozytor. Entuzjazm słuchaczy wywołały zarówno wirtuozerskie wykonania, jak i swobodna, pełna humoru narracja artystów, którzy skutecznie rozgrzali styczniowy wieczór. Uczestnicy i organizatorzy dzielili się refleksjami oraz planami na przyszłość. Henrykowskie Stowarzyszenie w Siemczynie serdecznie dziękuję wszystkim za tak liczne przybycie i zapraszamy już pierwszego marca, kiedy to obchodzić będziemy osiemdziesiątą rocznicę powrotu polskości na Pomorze Zachodnie. Frekwencja dopisała, sala po raz kolejny wypełniła się prawie do ostatniego krzesła. Henrykowskie Spotkania Kulturalne, które już od lat stanowią doskonałą okazję do obcowania z kulturą i historią, to także okazja do budowania i wzmacniania więzi w lokalnej społeczności. Serdecznie dziękujemy za Państwa obecność i do zobaczenia w Siemczynie.
Nim las, nim kłos, nim noc dojrzeje, ktoś wygra los, ktoś porzuci nas. Nasz dom, nasz ląd zniknie gdzieś, odpłynie w dal biała wieś. Będziemy snem, zorzą zórz, morskim dnem i gwiazdą. Pokochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na sto lat, pokochaj mnie, jakbyś był tak młody, jak był dawniej świat. Spójrz dzień i sad po burzy, nim roztopimy się w podróży, ty kochaj mnie od nocy do nocy, aż po noc. Nim las, nim kłos, nim noc dojrzeje, masz jeszcze czas, by pokochać mnie. Bo jak to jest, jak to tak, że więdnie bez kwitnie kwiat, zegary tak spieszą się, biegną dnie i noce. Pokochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na sto lat, pokochaj mnie, jakbyś był tak młody, jak był dawniej świat. Spójrz dzień i sad po burzy, nim roztopimy się w podróży, ty kochaj mnie od nocy do nocy, aż po noc.